Najdłużej ja nie spałem cztery noce z rzędu.
Pod rząd nie spałeś.
Tak. I ja wtedy zapłaciłem za czternaście plansz yy, prawie siedemset złotych, sam wydruk. Bo tam tłumaczą wszystko, tam tłumaczą dosłownie wszystko.
Miłego słuchania, zapraszam. Życie na Polibudzie. Architektura na Politechnice Krakowskiej. Jak to z nią jest? Dzisiaj spróbujemy na to pytanie odpowiedzieć razem z Danielem Nowakiem, czyli studentem tego kierunku.
Cześć.
Daniel, może zacznijmy od tego, jaki jest próg wejściowy na architekturę, czyli co trzeba umieć przed studiami, żeby gdzieś tam na tych studiach na Politechnice się odnaleźć?
Myślę, że przede wszystkim rysunek. Jeżeli chodzi o progi, to tak dokładnie punktów, no wam nie powiem, bo to się zmienia w kalejdoskopie co roku. Ale jeżeli chodzi o samo dostanie się na architekturę, dwie trzecie punktów około to są egzaminy z rysunku. Egzaminów z rysunku są dwa. Jeden jest z wyobraźni, drugi z martwej natury.
Na czym one polegają?
Rysunek z martwej natury polega na tym, że mm, siedzicie w sali i na środku tej sali są ułożone bryłki. Grając to słup, walet, sześcian, bryłki.
Mhm.
I to trzeba po prostu narysować w określonym czasie. Rysunek z wyobraźni, egzamin jest bardzo podobny, z tym, że po prostu tych bryłek na środku nie ma, po prostu przychodzi profesor, tudzież doktor, tudzież po prostu opiekun, który czyta z karteczki jakiś króciutki opis, na przykład, nie wiem, wieża maga na klifie. No i trzeba to po prostu narysować.
Takie pytanie, czy na przykład osoba po biochemii, gdyby brała gdzieś tam na przykład sobie lekcję z tego rysunku, byłaby w stanie odnaleźć się na architekturze?
Każdy się jest w stanie odnaleźć na architekturze. Jeżeli chodzi o to, czy by się dostał, tak, bo tak jak mówię, większość punktów jest z rysunku. I to niektórzy stwierdzą, że to fair, nie fair. To jednak pokazuje, czy ktoś ma wyobraźnię i poczucie przestrzeni, więc ja na przykład w architekturze dokładnie.
Czyli chyba te najistotniejsze rzeczy przy architekturze, nie?
Ale czy ktoś z biochemu by się nadał? Oczywiście, żeby się nadał. Z matwizu, ja też byłem na matwizie, by się nadał, jakby każdy, kto to czuje, się na to nada.
Krążą wielkie legendy wokół architektury, że nie da się spać. Że <laughs> bardziej że nawet, że nie da się spać, tylko nie można spać, bo jest tyle projektów, tyle zaliczeń, egzaminów, wszystkiego. Powiedz, jak to faktycznie wygląda i czy rzeczywiście tak jest?
Ja powiem tak, no najgorszy jest pierwszy rok, bo potem to się przyzwyczajacie. E, jakby no, na architekturze się nie śpi, jakby to jest prawda, jakby najdłużej ja nie spałem cztery noce z rzędu.
Czy to jest prawda? Pod rząd nie spałeś.
Tak.
Co tyle zajmuje czasu, że chodzi o trudność samych zaliczeń, czy wszystko?
Wszystko. <laughs> Wszystko. Nie, wiesz co, bo ja też nieraz słyszę, jak mówię ludziom, że Daniel, jakbyś sobie lepiej zorganizował czas, to na pewno byś spał. Nie.
Tak, to są częste, to są, to są częste komentarze od tych, nie ma się czasu, równa się, źle nim organizujesz.
<laughs>
Czy to prawda?
No, no, tego jest za dużo po prostu. Znaczy, za dużo, nie za dużo. Um, myślę, że główną rzeczą jest taką, że um, jednak to trzeba dużo dopiąć i jeżeli w architekturze, w zależności od tego, jakich programów korzystacie, jeżeli używacie takiego programu wszystko w jednym, gdzie macie od razu przekroje, sekcje, rzuty, to, to jest trochę łatwiej, ale jeżeli nie i przesunie się jedną ściankę, trzeba przerysowywać połowę rysunków.
Czyli trzeba od zera zacząć.
Nawet nie, że od zera, tylko po prostu musisz jednak część Jeżeli masz rzuty, przekroje po prostu narysowane kreska w kreskę, czyli na przykład w e, AutoCADzie, no to to trzeba wszystkie kreski przekładać, w sensie połowę z nich. Więc to zajmuje wtedy bardzo dużo czasu. A z drugiej strony czasem jest tak, niezależnie czy ktoś jest bardzo dobry w tą architekturę, czy przeciętny, czy jest tam, bo stwierdził, że będzie.
Mhm.
E, czasem jest po prostu tak, że chwilę przed oddaniem dostanie się korektę, która wam zmieni wszystko. I to są te nieprzespane cztery noce <laughs> tuż przed oddaniem.
Jedna rzecz, jedna rzecz wpływa na całość projektu.
<laughs> Nawet nie, że... Znaczy jedna rzecz tak, bo na przykład y, profesor stwierdzi, że macie niefunkcjonalnie ułożone pomieszczenia i macie zamienić salon z kuchnią miejscami, więc zmieniają się ściany nośne, więc cała góra jest do przerobienia, więc trzeba przesunąć klatkę schodową.
Czyli wszystko.
Wszystko. <laughs>
Fajnie, że zahaczyłeś już o temat y, stricte tego, co się dzieje na zajęciach. W ogóle możesz tak wyjaśnić, jakie są przedmioty, czego się spodziewać, czy to są bardziej praktyczne, czy teoretyczne studia.
Na pewno są to studia półartystyczne. E, chodzi o to, że to są zarówno studia techniczne, jak i artystyczne. E, pamiętajcie, że w Polsce po architekturze się ma tytuł inżyniera, więc tam jest matematyka, fizyka, et cetera. E, to też się bardzo zmienia, też z tego względu, że ja jestem po nowej reformie edukacji, drugim rocznikiem i rocznik po mnie już ma nową reformę edukacji. Więc to się bardzo, bardzo zmienia i wiem, że przedmioty tam też się lekko zmieniają. Czego się można spodziewać? Na pewno na pierwszym roku, na pierwszych latach matematykę i fizykę, statykę, generalnie konstrukcję, to są rzeczy bardzo takie techniczne. Jeżeli chodzi o rzeczy teoretyczne, jest sporo wykładów. Są wykłady o pasywnym budownictwie, na przykład, co swoją drogą bardzo ciekawe, bardzo polecam. Są też po prostu wykłady z teorii projektowania, z urbanistyki. W kolejnych latach macie malarstwo, jest rzeźba, no to super. No i rysunek. Rysunek jest cały czas, jest co roku. Jeszcze odnośnie przedmiotów, bardzo ważne i fajne, w ogóle super. U nas na Politechnice jest B I M, czyli typowo programy architektoniczne. My tam poznajemy, ich jest całkiem sporo. Jeden cały semestr mamy odnośnie Archicada. To jest, no powiedzmy, że stosunkowo nowy program, ale robimy tam też Revita, Lumiona, SketchUp, et cetera, więc to super, bo tych programów się już uczycie. Tylko od razu powiem, że to nie jest tak, że się nauczycie od A, od A do Z, to jest początek, żeby wam pokazać, jak to mniej więcej działa. Trzeba się douczać samemu, to na pewno.
Uważasz, że na wykłady warto chodzić?
Znaczy, ja powiem tak, ja bywałem na tych wykładach,
Podoba mi się już uśmiech na początku twojej wypowiedzi.
bo ja jestem bardzo leniwy i znaczy ja tak sobie wmawiam, że jestem leniwy i po prostu mi się nie chce. Ale to też dlatego, że moja przyjaciółka była na wszystkich, więc miałem notatki.
To jest tak, nadrobiłeś z nich wiedzę.
Tak, to na pewno, ale nie, tak, warto chodzić na wykłady. Na pewno warto chodzić na wykłady. Przede wszystkim one bardzo poszerzają naszą wiedzę. Właśnie na przykład jeżeli chodzi o mm, wiedzę techniczną, specyficzną, czyli na przykład to budownictwo pasywne. E, Z tego był jakby osobny wykład, że tak powiem. E, Też tym bardziej dla osób, które na przykład nie były wcześniej w technikum budowlanym, tak jak ja byłem, stąd mówiłem, że byłem na matwizie, bo wiecie, technikum to jest jakby liceum i zawodówka w jednym. Em, Więc jeżeli ktoś po prostu nie był na przykład w technikum budowlanym albo w liceum o profilu architektonicznym, więc y, chodźcie na te wykłady, jeżeli się zastanawiacie, bo tam tłumaczą wszystko, tam tłumaczą dosłownie wszystko. Czasem jest troszeczkę, zdarzy się, że nie po kolei, w sensie wasz projekt wyprzedza rzeczy, które były na wykładach, ale nie da się tego zrobić inaczej, bo musielibyście mieć cały rok tylko wykładów i potem cały drugi rok tylko projektów. No na przykład my na budownictwie musieliśmy e, zaprojektować klatkę schodową.
Czyli...
Jak skończyliśmy ten projekt, to zaczynały się wykłady z tego, ze schodów.
Okej.
<laughs> Więc czasem tak jest, no słuchajcie, nie da się wszystkiego idealnie zgrać, e, żeby to było super, ale profesorowie udostępniają nam e, materiały, których my potrzebujemy. Na przykład jeżeli zgłosicie się do profesora, że potrzebujecie coś, to oni wam coś polecą. Jest też bardzo dużo rzeczy na internecie, jakby da się to na spokojnie ogarnąć.
Słyszałem o architekturze też e, takie stwierdzenie, że to są studia, które są darmowe, ale są drogie.
To jest bardzo trafne, no bo generalnie edukacja w Polsce jest darmowa, co jest też super i jest to fenomen na świecie, bo jest tylko kilka krajów, które tak ma. Generalnie tak, są to drogie studia i to trzeba mieć na uwadze i trzeba o tym pamiętać, bo okej, no nie ma podręczników, jakby wiecie, kupić sobie pod kilka zeszytów, to, to nie są koszty, ale chodzi o wydruki projektów i modele. E, Na szczęście lub nie, em, od nas modeli się aż tak dużo nie wymaga, są one bardzo marginalne, choć uważam, że model, choć ja uważam, że modele są bardzo ważne i że one bardzo rozwijają wyobraźnię i po prostu modele są super. Ja uwielbiam modele, ja mógłbym je robić cały dzień. E, W każdym razie wykonanie modelu jest dosyć drogie, bo em, nawet ze zwykłego papieru technicznego, jak to zrobicie, trochę to będzie kosztowało, ale to się będzie rozpadać. To trzeba używać pianek, albo balsy, albo jakichś twardszych materiałów, deseczek. To wszystko kosztuje. Taki jeden model, mniej więcej taki kubaturowo, potrafi was kosztować nawet dwieście złotych. I to ja nie mówię, żeby przerażać, tylko to naprawdę wychodzą takie koszty. W zależności też, jak dokładnie robicie ten model, a jakich materiałów używacie, bo możecie od pięćdziesięciu do dwustu, dwustu pięćdziesięciu złotych na taki model wydać.
To jest naprawdę dużo jak na projekt na darmowych studiach.
A to, to jest jeden z projektów, bo na innym, na drugim projektowaniu robi się drugi model, więc tutaj się robią koszta, mówię, w zależności od materiałów. Najtańsza z pianka, to od razu wam powiem w ogóle, bo ja odkryłem w Obi, em, w innych markach pewnie też to będzie, e, taka pianka do izolowania na podłogę, która jest praktycznie identyczna jak pianka w sklepie dla artystów, jest kilkanaście razy tańsza. To jest tak, ta sama grubość, to jest gigantyczna płyta i ona kosztuje chyba siedem złotych, taka wielka płyta, a taka mała płytka w sklepie dla plastyków kosztuje około dwudziestu pięciu.
Opłaca się.
Opłaca się, tylko będzie niebieskie albo różowe, ale się opłaca. <laughs> Jak...
Y, dobra, wizualnie może będzie gorzej, ale, ale warto.
Ale się opłaca, więc to wam polecam, sklepy budowlane są super. Um, więc no, no są to drogie rzeczy. Kolejną rzecz, za którą się dużo płaci, to są e, wydruki. E, wydruki do korekt, bo niektórzy profesorowie, doktorowie prowadzący będą wymagali od was korekt drukowanych. Nie na laptopie, tylko wydrukowane. Więc tu się robią koszta, bo to okej, niby jeden wydruk dajmy na to siedem złotych. Przynosi je co tydzień. Po cztery kartki. cztery razy siedem co tydzień. I to już się robią koszta, bo to się gromadzi. I drukowanie plansz, e, u nas najczęściej były to B dwa. To są, to są dosyć duże formaty, to jest pięćdziesiąt na siedemdziesiąt. Um, drukowanie plansz na oddanie projektów. To jest sporo, bo w zależności od projektu, ile macie plansz, e, u mnie na przykład na roku z reguły em, mieli około od jednej do trzech plansz e, do wydrukowania finalnego projektu. Ja na przykład zawsze byłem bardzo ambitne dziecko i ja do jednego projektu miałem raz czternaście plansz.
Dużo.
Ja wiem, inni mieli dwie, ja miałem czternaście. I ja wtedy zapłaciłem za czternaście plansz y, prawie siedemset złotych, sam wydruk. A to był jeden projekt.
Dużo i drogo.
To jest bardzo dużo i bardzo drogo, ale tak jak mówię, to było bardzo dużo plansz, więc y, za takie dwie, trzy plansze wychodzi około osiemdziesiąt złotych, coś takiego. To, bo to zależy od stopnia nadrukowania, od to, czy bierzecie cienki czy gruby papier, ale no to są koszta, to się po prostu gromadzi i tego trochę wychodzi. Ja nie jestem w stanie powiedzieć, ile was wyjdzie miesięcznie, to prędzej bym, jak już to określę, to semestralnie, ale nie jestem w stanie wam powiedzieć, bo to zależy, czy wy chcecie mieć porządne modele, czy chcecie to zrobić po prostu taniej, czy wy chcecie drukować na twardym papierze, nie wiem, błyszczącym, czy na najcięższym jakiś da, czy macie duży projekt, mały, ale to są koszta i to trzeba o tym pamiętać i uczelnia stara się to minimalizować, bo mm, czasem było tak, że na przykład e, no korekty mieliśmy na laptopie, więc nie trzeba było ich drukować. Mówię, to zależy od profesora. Um, ale no są to studia kosztowne, to trzeba pamiętać.
Trzeba się liczyć z tymi wydatkami.
Niestety. Albo istety, ale no trzeba.
I teraz tak, jest wąsko. Tego, tego czasu nie ma. E, trzeba, trzeba sobie jakoś radzić z tym, z tym brakiem tego czasu i połączeniem go z życiem prywatnym, no bo przecież to życie prywatne trzeba mieć. Jak ci się to udało zrobić?
Ja może podkreślę, że ja wybitnie imprezową osobą nie jestem, więc ja nie miałem problemu kwestii bycia zmęczonym następnego dnia po imprezie, więc to mi akurat odpadało. Ale no da się to pogodzić, tylko trzeba sobie to bardziej rozplanować pod tytułem początek, koniec semestru, czyli na przykład na początku semestru pozwolić sobie na więcej, nie wiem, czasu spędzania ze znajomymi i więcej towarzyskiego czasu, a później jak przychodzą te egzaminy oddania się faktycznie na tym skupić, więc to się da pogodzić, tylko to jest bardziej długofalowe.
Mhm. No i teraz kwestia, która interesuje chyba wszystkich po architekturze, czyli możliwości pracy. Jakbyś mógł powiedzieć w ogóle, jakie te możliwości są i gdzie warto?
Możliwości jest naprawdę bardzo dużo i jest więcej niż wam się wydaje, bo może zacznę od tego, że mniejszość osób studiujących architekturę później pracuje w architekturze. Z tego, co ja słyszałem. Czy jest to statystyczna prawda, to statystyk nie czytałem, ale z tego, co słyszałem po znajomych, co też widzę po swoich znajomych, co wiem od starszych znajomych, że faktycznie jest to mniejszość. E, Ludzie idą na kierunki typu grafika, e, na kierunki, na kierunki typu projektowanie wnętrz, to jest e, jakby blisko architektoniczne, ale nie typowo architektura. E, Tudzież po prostu mm, później idą na przykład na studia magisterskie bardziej e, techniczne, na przykład zmieniają sobie na, nie wiem, mm, na budownictwo, albo idą w coś bardziej specyficznego, na przykład em, idą później na nauczanie, albo coś jeszcze z tym związane. Także wachlarz jest bardzo duży.
Można było, zakładam, tego spróbować gdzieś na praktykach.
E, Tak, właśnie praktyki, e, to jest w ogóle super temat.
Yy... Mhm.
Znaczy kontrowersyjny też, jak większość zmian, ale teraz y, studia techniczne em, mają dodatkowo jeden semestr, cały semestr praktyki zawodowej. I ja te praktyki teraz będę zaczynać. E, uważam, że to jest super. Wcześniej był tylko miesiąc, em, teraz jest całe, e, cały jeden semestr na odbycie tych praktyk, więc jesteście w biurze i to jest super, bo na studiach nie nauczycie się pracy. I to nam powiedział na pierwszych zajęciach w przeciągu pierwszej godziny profesor, że nie nauczymy się pracy na studiach, bo to jest prawda. Na studiach się przygotowujemy do pracy, bo żeby pracować, musicie umieć dobierać kolory, mm, do, ubierać kompozycje, po prostu projektować, mhm. więc tego wszystkiego was uczą studia. I jeżeli już macie ten bagaż doświadczeń, te fundamenty, dopiero wtedy idziecie do biura na staże i uczycie się pracować z tym wszystkim. Więc to nie jest tak, że ktoś wam powie, że studia nie nauczą was pracy i to jest złe, tylko musicie mieć fundamenty pod tą pracę po prostu.
I generalnie jakby, mm, po- no tutaj przy tych praktykach właśnie już jest ta praca z firmami. Mm, A czy podczas samych studiów gdzieś ta Politechnika daje możliwość nawiązania kontaktów z jakimiś firmami na przyszłość?
Są tego typu e, imprezy okolicznościowe, że tak to nazwę, bo jest bardzo dużo mm, różnych meetingów, są jakieś dni otwarte, są targi. E, tego jest bardzo sporo. Ja teraz sobie nie przypomnę konkretnej, em, jakiegoś konkretnego eventu, ale to nie dlatego, że, jest, że nie wiem, czy one są, tylko ich jest naprawdę bardzo dużo i tego jest sporo. Są różne e, wyjazdy, nie wyjazdy, są międzynarodowe, ogólnopolskie, jakieś targi, to jest promowane, także jest tego dużo, jest tego bardzo dużo.
A jak wygląda sytuacja z kołami naukowymi?
Koło naukowe to jest hmm, skomplikowany i nieskomplikowany temat. Są koła naukowe, które sobie działają od wielu lat, więc można się po prostu zapisać, ale koła naukowe możecie zrobić sami. Po prostu podejść do profesora z jakiegoś przedmiotu, w, nie wiem, w dwie, trzy osoby i powiedzieć, że chcecie się dowiedzieć więcej i takie koło się zakłada i po prostu spotykacie się, nie wiem, po zajęciach w jakiś inny dodatkowy dzień. Możecie robić super dodatkowe projekty, możecie sobie robić wyjazdy jakieś em, związane konkretnie z waszym zainteresowaniem, możecie sobie e, jechać gdzieś na konferencje. E, Są też em, projekty Future Lab, więc em, sam jestem obecny w dwóch. E, Kiedyś było najwięcej w trzech, <laughs> Future Laby są super, ale są bardzo czasochłonne. E, W każdym razie tak, więc y, z kół naukowych jest tego dużo, a możecie założyć tego jeszcze więcej, więc to po prostu co was interesuje, to róbcie. Jakby to są studia, nikt was za rękę nie będzie prowadzić, wy musicie sami chcieć. I tak samo jest z kołami, musicie sami chcieć i koło się zrobi.
I w tym momencie serdecznie odsyłam do podcastu na temat Future Lab.
Też chcę obejrzeć.
Jeszcze takie szybkie pytanie o y, stres, który był, zakładam, powodowany przez te szybkie deadline'y, wąsko, nieprzespane noce, ilość projektów. Y, jak sobie z nim radziłeś?
Nie radziłem. <laughs>
Odpowiedź brzmi: nie radziłem, ale przetrwałeś.
Nie no. Przetrwałem, jakby wiecie, no jest czasami trudno, zawsze jest trudno, bo tego się zrzuca dużo na głowę, też em, różnica między szkołą średnią a studiami jest bardzo duża, bo to jest zupełnie inny świat, więc na początku jest trudno, bo po prostu jest to nowe środowisko. Ze stresem sobie trzeba radzić, jest bardzo dużo różnych możliwości. Ja na przykład sobie medytowałem i mnie to wyciszało, albo chodziłem na spacerki i miałem słuchawki, więc jakby to już jest bardzo indywidualne, jak sobie po prostu radzić z tym stresem.
Każdy, każdy musi sobie swój sposób wyrobić, nie?
Ale znajdźcie sobie jakiś
Jeszcze taka ostatnia rada dla nowych kandydatów y, albo nowo przyjętych kandydatów, na co kłaść nacisk podczas tych studiów.
na to, co lubicie, bo studia trzeba zdać, ale to, jak będziecie pracować, gdzie będziecie pracować, to jest wasza indywidualna, indywidualna kwestia. Więc to, co trzeba zdać, zdajcie, ale skupcie się na tym, co kochacie i lubicie. Po prostu.
Bardzo dziękuję za rozmowę, Daniel.
Dziękuję za zaproszenie. <laughs> No i powodzenia. Dajcie znać, czy się dostaliście w komentarzach wszędzie. E, czy się udało, czy dostaliście się na studia i jak wam idzie. <laughs>
Jeszcze raz dzięki. Z tej strony Bartek Szczygieł i do zobaczenia w następnym podcaście.